Tu, tu i tak, o.
Że morda z jakimś zawiłym językiem. Tu, tu i tam. Powinno być mik, mik.
Nep, nep! <laughs> Mute elo.
To fajne.
Patrz, Timo! Idź stąd!
Nie mam, co to ma być.
O, master, patrzcie, znalazłem.
Prawie. Zabije mnie.
No ja pierdolę, serio?
No on mnie zabija, a Hurban... No nie bardzo. No nie bardzo, Hurban.
Ej, może Katarina speed attack.
Serio?
Idę do ciebie na dół, mam go dość. Niech on sobie farmi tam na tym topie, jak mu bardzo zależy.
<laughs>
<laughs> Wypierdalaj ty!
Report Hurban.
Dejwsik, na bota.
Zbudowałem łańcuch, który wleciał prosto w nią. Znaczy no, przeorałem jej cały brzuch jak ten. Jak w tym Until Dawnie Wendigo tą sam, na sam koniec u Izaka. What? What the fuck? No, jakieś lewe łańcuchy dostałem. Halo, zwrot pieniędzy proszę.
Sin.
No nie trafiam spelami, czaisz akcję?
Listen, kurwo.
Nie, te łańcuchy są naprawdę jakieś lewe. Dobra, skup się. Masz silniejszego lejta.
Weź cipą.
O, dobry wart. Nie no, smok stoi.
Jaki kurwa smoke.
Dobrze! <laughs> Prędzej huknę Katarinę.
Kurwa idiota.
Dobrze jest.
Please, Kowak.
No nie, nie sięgnę. To jeszcze Z jest.
To wystaw go na Allegro czy coś.
To Kowak mi skresował killa.
Pane grzybki.
Jest! Należy mi się za to frag. Prawie.
Żyć.
Na siebie? A to koniec.
No! Pierdolę.
<laughs>
No ale ja go chciałem killa mieć tam, wyjebałem mu.
Don't play Lissandra, please.
Don't play trash, please.
Że Katarina na dżungli musi, musi was kierować.
<laughs>
Tam już ci mówię ile?
Tu. O.
E, czterysta siedemdziesiąt osiem.
<laughs> To ma.
Ona na sześć ataków
Nie wpadłem na to, że z pinkiem przyjść na topa i
Obserwuj sobie.
Ja pierdolę.
ten. <laughs>
Ja pierdolę, gałka. Ja pierdolę. Ty myślisz czasami? Brawo, Hurban, pierwszy kill!
O to chodzi, o to chodzi.
Engage'uj to! <laughs>
Kurwa, boby w teamie.
Gałka dwa dziewięć.
<laughs>
Ja pierdolę. Nep, nep!